To, o czym na pewno mówi nam dzisiaj to słowo, które dostajemy na tegoroczną uroczystość Bożego Ciała, pokrywa się jakoś z naszym doświadczeniem ostatnich miesięcy, kiedy przyszło nam zatęsknić niejednokrotnie za Eucharystią. Z naszym doświadczeniem tych ostatnich miesięcy, kiedy odkrywaliśmy bardzo boleśnie nieraz, jak ważna dla naszego życia jest Eucharystia. Że trudno nam żyć bez Eucharystii. I o tym Pan Jezus dzisiaj mówi, o tym, że chleb, który On daje, Jego ciało, Jego krew są pokarmem życiodajnym dla człowieka. Natomiast pytanie, jakie to słowo dzisiaj ze sobą przynosi, to jest pytanie, co zrobić, żeby przyjmować ten pokarm i napój w taki sposób, żeby on rzeczywiście był we mnie życiodajny. Bo możemy mieć takie doświadczenie także teraz, kiedy już zdjęto część tych obostrzeń, możemy normalnie przyjść na mszę, przystępować do komunii, jeszcze przestrzegając tego, że tam najpierw udzielamy tym, którzy przyjmują na rękę, potem tym, co do ust, żeby to miało jakiś sens zachowywanie tych obostrzeń i tak dalej. Ale możemy mieć takie doświadczenie, że ja przyjmuję ten chleb eucharystyczny i mam takie dojmujące poczucie, że to nic w moim życiu zasadniczo nie zmienia. Niedziela w niedzielę tu jestem, albo i częściej. Tydzień po tygodniu przyjmuję Jezusa w komunii, albo i częściej i nie widzę w sobie żadnej zmiany. Nie widzę tego, o czym Jezus dzisiaj mówi, żebym ja żył przez Niego tak, jak On żyje przez Ojca. I Słowo nas dzisiaj prowadzi do tego pytania, co zrobić, żeby Chrystus, którego przyjmuję w Eucharystii, mógł we mnie działać, mógł we mnie żyć, żebym ja żył przez Niego. Można mieć problem z przyjmowaniem Eucharystii. Tak jak mają dzisiaj słuchacze Jezusa, którzy się zastanawiają, jak, ale jak On nam da swoje ciało? Jak to się stanie? Jak to będzie działało? Pierwsze czytanie, fragment przemowy Mojżesza skierowanej do ludu wybranego, dwa razy wspomina o mannie i dwa razy podkreśla, że to był pokarm, którego nie znali ich przodkowie. Taki bardzo ważny dla Żydów komentator Tory Nachmanides Ramban, rabin żyjący w XIII wieku, kiedy komentował właśnie ten fragment Księgi Powtórzonego Prawa, to pisał: nawet manna była próbą dla Izraela, bo Izraelici jej nie znali i nie wiedzieli, czy to pożywienie pozwoli im przeżyć przez tak długi czas na pustyni. Ramban mówi, manna była darem Boga, a jednocześnie próbą dla Izraela.
Czy dadzą radę się tym wyżywić? Czy będą posłuszni Bogu, który im pozwalał nazbierać manny tylko na ten jeden dzień, kiedy ona spadła rano? Nie wolno im było robić zapasów. Czy zaufają, że mocą tego pokarmu są w stanie dojść aż do ziemi obiecanej? I to, co warto w tym czytaniu zauważyć, to powód dania manny, o którym sam Pan Bóg mówi przez Mojżesza. Bo Mojżesz mówi, dlaczego Bóg dał mannę. I to jest klucz do odpowiedzi na to pytanie, jak owocnie, skutecznie w sobie przyjmować Eucharystię. Mojżesz mówi Izraelitom: Pan żywił cię manną, bo chciał ci dać poznać, że nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale wszystkim, co pochodzi z ust Pana. My pamiętamy, jak ważne jest to zdanie, bo to jest to zdanie Tory, to zdanie Pisma Świętego, którym Jezus broni się potem na pustyni przed pierwszą pokusą diabła. Manna była dana po to, jest dana po to, żeby człowiek odkrył, że nie żyje samym chlebem, ale tym, co pochodzi z ust Boga. To, co pochodzi z ust Boga, daje człowiekowi życie. Czego więc potrzebuję, aby Eucharystia, którą przyjmuję, była we mnie skuteczna, aby nie obezwładniać Chrystusa w sobie? Potrzebuję Jego słowa. Jeśli chleb eucharystyczny jest dla mnie pokarmem, który mi ma dawać życie, to, przepraszam, Słowo Boże jest enzymem trawiennym, który pozwala mi go przyswoić. Bez zasłuchania w Słowo Boże, bez przyjmowania tego, co Bóg mi chce powiedzieć, bez zasłuchania w to, w Biblii, w osobistej modlitwie, w nauczaniu Kościoła, bez tego zasłuchania w to, co Pan mi chce powiedzieć, skazuję Chrystusa w sobie na bezowocność. Mogę, przepraszam znowu za brutalność, mogę kilogramami połykać Pana Jezusa w Komunii Świętej i nic to we mnie nie zmieni. Jeśli się nie otwieram na Jego Słowo. Jeśli ten, który mnie karmi, którym ja się karmię, nie jest jednocześnie tym, którego chcę coraz bardziej słuchać. Zobaczcie, to tak jak u nas w domach. Mówimy, że stół jest takim miejscem, które jednoczy rodzinę. Ale jak przy tym stole usiądziemy i tylko każdy swoją łychą ze swojej michy zapakuje co trzeba i się rozejdziemy, to ten stół nas nijak nie jednoczy. Nie jednoczy nas jedzenie z jednego garnka. Jednoczy nas to, co się między nami zaczyna wydarzać przy tym stole. Słowo, którego słucham i które wypowiadam do drugiego.
Tak, Chrystus chce być blisko Ciebie, jak najbliżej. Po to wymyślił taki sposób, żeby do Ciebie przychodzić. Bo cóż prostszego niż przyjąć kawałek chleba, niż wypić łyk wina. Tak Chrystusowi zależy, żeby być tak blisko Ciebie. Po to, żeby do Ciebie mówić. Skoro znalazł tak prosty sposób, żebyś go spożywał, to znajdzie też sposób, żeby mówić do Twojego serca w taki sposób, że zrozumiesz. Tylko czy Ty go chcesz słuchać? Czy my go chcemy słuchać? Czy nas interesuje to, co On ma nam dzisiaj do powiedzenia o nas, o naszym życiu, o naszych troskach, pragnieniach, marzeniach, obawach? Czy traktujemy to trochę magicznie? Trzeba połknąć tę tabletkę z krzyżykiem i wszystko będzie w porządku. Nie do końca wiadomo co i jak, ale będzie. Czy ta bliskość eucharystyczna, którą przeżywam z Jezusem, wciąga mnie w coraz większą bliskość z Nim? Co mi dzisiaj chcesz powiedzieć? Co mi dzisiaj chcesz objawić? Czego we mnie dzisiaj, Chryste, chcesz dotknąć? Obyśmy Go dzisiaj tak spotykali. W wielu miejscach nie będzie dzisiaj procesji z okazji Bożego Ciała po ulicach, ale to nie znaczy, że Chrystus nie wychodzi na ulicę. Chce wyjść w Tobie, więc Go przyjmij i posłuchaj, którędy chce Cię poprowadzić i do czego. Nie będzie ołtarzy na rogach ulic. Więc Go dzisiaj przyjmij i posłuchaj, jakie ołtarze w Twoim życiu chce Ci wskazać. Bo ołtarz to jest miejsce składania ofiary. A my, chrześcijanie, wiemy, że ołtarz to jest miejsce, na którym Bóg przychodzi do człowieka w tej ofierze. Pozwól Chrystusowi, którego dzisiaj przyjmujesz, pokazać Ci w Twoim życiu, w domu, w pracy, w przyjaźniach, relacjach, ołtarze, na których On się chce z Tobą spotykać. Nie wybrzmią przy tych czterech ołtarzach na rogach ulic cztery fragmenty Ewangelii dzisiaj. Ale oby ona wybrzmiała w Tobie i we mnie. Obyśmy pozwolili Bogu mówić dzisiaj do nas. Bogu, który chce być tak blisko. Obyśmy się dzisiaj pozwolili kochać i powiedzieć sobie o tym raz jeszcze. Amen.